Siemandero, dzisiaj taki znaczek. Dzisiaj będziemy otwierać paczuszkę od Mikołaja. Tu mamy paczuszkę. Paczuszka dla dużych chłopców. Ale słodycze. Tu mamy jedną stronę. A tu mamy drugą stronę. Ale słodkości. Jakie fajne pierniczki. No. Tu mamy pacjenta oczywiście. Yy, I będziemy... Co będziemy robić? Będziemy glebować tą furę. Bo klient uważa, że za wysoko stoi, może nie wiem, terenowa miała być. Ma być gleba, więc będzie gleba. Zaczynamy. Lecimy dalej w Porsche. Tak to wygląda w oryginale. Tak to wygląda po zmianie. To jest śruba do regulacji. Z ciekawostek hydrauliczny stabilizator. Dobra, idę na drugą stronę. Dobrze, tak to wygląda z przodu. Idziemy do tyłu. Tak to wygląda z tyłu. Już powolutku zbliżamy się ku końcowi. Z przodu jeszcze centralną śrubę muszę skręcić. Tak to wygląda w środku. Niestety środek trzeba rozebrać, bo amortyzatory są gdzieś tam w, w kablach. Więc lecimy do przodu. Jeszcze muszę dystanse pozakładać, bo pan sobie zażyczył. Yy, zawieszenie jest wstępnie wyregulowane, jakby z zaleceniami producenta. Jeszcze jakaś zbieżność i będziemy kończyć. Siemandero, to jest Porsche, bo wam nie powiedziałem, Porsche dziewięćset jedenaście e, Turbo S albo S Turbo. <coughs> No musicie teraz docenić to, co dla was zrobię, bo chciałem wam coś pokazać. To generalnie auto jest czteroosobowe. Tu jest jedna część fotela, tu jest oczywiście siedzisko, tu jest druga część fotela. I generalnie ja jakoś nie przepadam za naprawą Porsche, ale jakby z biegiem czasu coraz więcej tych aut robię i coraz bardziej je jakby zaczynam lubić. Popatrzcie, jaka jest prostota generalnie w montażu tego czegoś yy, zwane siedzeniem. Po prostu wkładacie sobie tutaj, tak? Wkładacie sobie tutaj. Wkładacie sobie tutaj taki plasticzek. Ach, jedną ręką będzie słabo. Przesuwacie ten plastik w tą stronę i fotel zamontowany. Po prostu genialne. Po prostu genialne. No. To jest prostota wykonania, ale jeszcze bardziej genialne jest montaż tej części fotela. Tu teraz muszę się skupić, jak ona idzie. Po prostu w aucie za, nie wiem ile to auto kosztuje, z milion, może więcej.
Po prostu na rzepa. No niesamowite to jest. Ja nawet nie próbuję siadać w tych fotelach. Generalnie auto jest czteroosobowe, ale ja nawet nie próbuję usiąść w tych fotelach, bo yy, dobrze, z Porsche już yy, zmierzamy ku końcowi. Tu muszę tylko jeszcze pozakładać maskownicę pod szybie, ale będzie regulowana jeszcze zbieżność, więc tego nie składam. A jak chcecie zobaczyć silnik, to Wam pokażę, jak to wygląda. Tu mamy pokrywę silnika. Otwieramy pokrywę. No i taki macie widok. Nic więcej nie zobaczycie. Tu są wentylatorki do chłodzenia jeszcze chłodnic. Wlew oleju, spryskiwacze, nalepka oleju, trzy osiem motor, turbo. Więc kończymy tym znaczkiem. Jak się podobało, zostaw kciuka w górę, daj polubienie, napisz komentarz jakiś i zapraszam Was po więcej.